Jesteśmy razem z Inez na najpopularniejszym jedzeniowym targu w Londynie.
Będziemy sobie kupować dwie rzeczy. Jedną rzecz wybiorę ja, drugą rzecz wybierze Mikołaj. Nie będziemy wiedzieć, co to jest i będziemy się potem tym switchować i próbować nawzajem.
Dokładnie tak, lecimy. Słuchajcie, trzeba skorzystać z tego, że to jest potrawa bądź jakaś rzecz, którą Inez będzie musiała zjeść. Także możemy tutaj kupić totalne gówno, a ona i tak będzie musiała to zjeść. No.
Uważam, że najbardziej viral rzeczą, którą widziałam dotychczas na tym markecie, są truskawki w czekoladzie. Dlatego właśnie idę ich poszukać, bo trochę nie wiem, gdzie one są.
Słuchajcie, może taka kanapeczka Milusia. Wygląda bardzo smacznie. Dobra, słuchajcie, miało być coś bekowego, ale finalnie staniemy na czymś, co nazywa się Humble Crumble. Widziałem to na TikToku, jak szykowaliśmy się do wyjazdu do Londynu. Wygląda przepysznie. Tak jak widzicie, hype na tą miejscówkę jest chyba całkiem spory. Stajemy w kolejce i czekamy. Ale jaka kolejka w ogóle? Czemu taka kolejka jest wielka? Patrzcie to. Nie no, przegięcie chyba. Czekamy. Uważamy, że to będzie tego warte, że będzie przepyszne.
Guys, mamy to. Mamy motherfucking truskawki w czekoladzie.
Update, stoimy już 25 minut. Jesteśmy... No tak myślę, że jeszcze 25 minut, szczerze tu postoimy. Dobra, słuchajcie, udało nam się dojść i tutaj można stworzyć cały swój w ogóle crumble. Dobra, bierzemy sobie mixed berry crumble. Bierzemy Eat Now. Coś takiego, nie wiem, coś takiego. Weźmy jeszcze bitą śmietanę. Weźmy jeszcze orzeszki. Dobra, słuchajcie, zapłaciłem z bólem serca. Tym razem ja musiałem sam zapłacić za jedzenie dla Inez. Thank you very much. Dobra, słuchajcie, tak się prezentuje nasz deserek i 3, 4. Ale masz tutaj truskaweczki.
Okej.
Słuchaj, Inez, czekałem na to godzinę.
Wiem, kurwa, bo czekałam również, ale daleko stamtąd, bo nie mogłam tego widzieć. Dzięki.
Prosiłem je, żeby troszkę poczekała na mnie. Na zdrówko, dziękuję Inez za taką potrawę.
Dziękuję.
Serio, mega dobre i takie naprawdę pychota.
Też super.
Dobra, zamiana.
Mhm.
Patrzcie, tu w środku są takie ciasteczka. Nie no, zajebiste.
Fajnie, że po słonej, niezdrowej szamie wybrałam sobie real truskawki w czekoladzie. Mega dobre.
Czy sobie mi wybrałaś, a ja wybrałem tobie to, ale to jest przepyszne, truskawki są przepyszne.
A ja to jem.
Szczerze, kto zrobił komu lepszy tutaj gift z tego marketu jedzeniowego? Uważam, że ja tobie, ale dlatego, że po prostu wystałem Inez godzinę, żeby ci to dać jakby, nie? Dziękujemy widzowie, polecamy tę szamę, elo.